Zostawiona łapka w górę? Tak, tak to dobrze. Dobijamy 150 subów. Jak w ogóle kiedyś dobijemy. Dobra. Tu kiedyś było inne, ale to się nie liczy. Resetujemy. I robimy najgorszy park z oczywiście FiveMA, no bo jak to najgorszy park bez FiveMA? Dinozaur oczywiście. Nie? Więc tak. Punkt pierwszy. To może być trochę długi filmik. Ale nie. Może wam się będzie podobać dłuższe filmy. Właśnie. Największy problem jest taki, że odsubskrybowały mnie dwie osoby.
I'd say we can't live in the past, but that's kind of what we do, isn't it?
O Boże, jaki tu jest syf.
I guess if we can bring back extinct animals, why not bring back extinct parks?
Dzień dobry, dzisiaj wycinamy lasy. Ktoś mu powie, że nie był potrzebny w ogóle? Dobra, bo ja dawno w to nie grałem, w tą grę. I pamiętam jedno, bo jakby ja też grałem w dwójkę. I tu była w ogóle... Dwójka dla mnie jest porąbana. Bo nie to, że tutaj trzeba było wtedy w dwójce tam trzeba jakichś jeszcze naukowców. A właśnie, jeśli chcecie ten dwójkę na moim kanale, to przynajmniej takie 20 tutaj łapek w górę. To będzie najlepsze. Dobra, wiecie, plan 5 MMA jest prosty. Budujemy to na razie byle jak. Najmniejsza dróżka, bo trzeba być oszczędnym. Dobra, tak. A wiecie, to. Nie, ja tylko tą dróżkę musiałam zrobić, bo wiecie. Elektronika to tam. Bo budowniczy. Dobra, tu robimy pierwsze. I to powinno starczyć. Czy to jest... No nie. I wiecie, co jest najśmieszniejsze w tej grze? Że tutaj musi być idealnie zawsze wszystko podłączone, bo inaczej nie uda się. No kurna. Dobra. Więc tak. Zaczynamy od tego Hammonda, jak to się tam nazywa. Czy to jest połączone? Chyba tak.
Dobrze. Teraz budujemy oczywiście fency. W pierwszym pojedynku zmierzą się... O kurde, tego nie przemyślałem. Nie robi wrażenia. I tutaj jeszcze to zbudujemy. Dobra. A właśnie. Bo mam pytanie. Takie bardzo ważne, oczywiście do was. Z czego chcecie serię? Oj, właśnie. Seria z Arka będzie jednak multiplayer. Więc wiecie, co tam. Ile to można budować? Boże święty. To ja już to szybciej buduję. Jak ja bym to oczywiście budował. No. Ej, ale jaka nowa technologia tutaj, takim dźwigiem i magicznym cudem znikną. Czary mary, hokus pokus. Dobra. W pierwszej rundzie będzie resetowany zombie. Spinosaurus. Tu nie ma prądu. Ja ci kręcę, o prąd się będą nawalać. Dobra. Podłączamy. Mała budka, bo to oczywiście mało jest. Szybciej się, nie to, że szybciej to budują, to w ogóle... O. Dobra. Pierwszym i jego przeciwnik to będzie... Co to są za dinozaury? A, to jest giganota. Będę jeszcze oblokowywać. Dobra. Pierwszy, a drugi jego przeciwnik to będzie dinozaur, której nazwy nie mogę nawet powiedzieć, bo nawet jej nie rozumiem. Czy on jest jakoś... Nie, dobra, mogę. Idziemy w speeda. Nie, nie mam tego, o mój Boże. No to idziemy w sukces. Mamy nieskończoność forsy, bo jesteśmy tak bogaci, że...
Dobra. I na środku tego, o, zrobimy drzewko. O, przynajmniej ma teraz teksturę drzewa. Szanuję, szanuję. Co to jeszcze im dodać? O, ale piękne drzewo. To drzewo dosłownie nie ma sensu, ale... Jak to się nazywa? Redwood. A na środku tego kamień. Wygląda pięknie. <clears throat> Dobra. Robimy inną ziemię, taką trochę bardziej. No więc jak już przypomnę wam, że to właśnie jest trochę dłuższy filmik, bo wiecie, to tam 33. Kurde, to się szybko robi. Dobra. Przez ten czas, gdy to się robi, trzeba zbudować hotel. Proszę bardzo. Potem trzeba zbudować fast foody. No bo hotel obok tego, a bez fast foodów. No, jak tak można? Jeszcze bar. Czy ja mam bar? Nie, to jest toy shop. Toy shopa tu nie będziemy mieli. O. Zbudujemy najbardziej beznadziejną rzecz. Serio, ja nie wiem, po co ona jest, dosłownie. Ona jest chyba po rotację, tylko taką bardziej słabą, można powiedzieć.
Ladies and gentlemen, are you hungry or thirsty? This is how we fast food.
A zaraz będzie Spinosaurus. I do tego jeszcze dodamy... A, dobra, poczekamy. A w następnej rundzie Ceratosaurus. Bez żadnych takich ulepszeń. Versus Słomiemnik. Kurde, czemu ja nie mam jakoś zmodyfikowany?
Jak będzie strasznie długi ten film, to przepraszam, ale wiecie, to się tam trochę długo robi. Te dinozaury, można tam powiedzieć. Że, ale możecie to docenić, że jest cały ekran. Przynajmniej nie jest tak nagrywane z telefonu. Więc macie cały ekranik, żeby sobie popatrzeć, jak tutaj będą przeprowadzane walki. Jak to się długo robi. Bez jaj. I przewincie ten film, jak to będzie gotowe. Bo szczerze powiem, nie opłaca się czekać. Dobra. Zrobimy tak. Czy to będzie działać? Uwaga. Trzeba to jeszcze wstawić. Czy to tak będzie... O, właśnie. A, nie, nie robimy podwójnych klatek. Wyjdą, to wyjdą. Są tu w ogóle ludzie. Wchodzisz tutaj i co?
Добро пожаловать в мир динозавров. Желаем вам.
Nic nawet nie jedzie, no bez jaj, no. Nie podoba wam się mój park? Jest genialny przecież. Wiem, że jeszcze bez zero dinozaurów, ale no. Co? Patrzcie, Spinozaur był pierwszy, a ten tutaj będzie szybciej. Upgrade? Jaki upgrade? Przecież ja mu usunąłem upgrade'y. Temu jednemu. Dobra. Za chwilę pierwsza runda. Może jednak to trochę pomniejszymy. Dobra. Pierwszy wychodzi. Ryk słaby moim zdaniem. Nie wiem, jak wy to tam oceniacie. I wychodzi Spinosaurus. Pierwsza runda się właśnie zaczęła.
No i ten ryk był lepszy. Ten ryk był lepszy. Oceniam go tak 5 na 10.
We are pleased to welcome Spinosaurus to the
O! I pierwsza runda. Spinosaurus dostał. To za całkiem dużo jak na początek. Na razie to na siebie. O! Co jest? Spinozaur chyba się... Co się stało z Spinozaurem? Spinozaur się chyba trochę napił przez... O! Ogarnął się. Jak tak? Jak tak można? Nie, to jest oszustwo. Jak on mógł się poddać? Nie, nie, nie. Nie, to jest nielegalne. To jest nielegalne w moim parku. No ten tutaj... Oni się tutaj na razie leczą. Lobus. No to sobie trochę poczekamy, kiedy oni zaś się zaczną bić. No to w tym czasie zbudujemy tutaj obronę. W razie W. Jakby sobie wyszli. Dobra. I skandal. Nie, no to jest oszustwo. Jak można sobie położyć się na bitwie? O, bez jaj. Nie. Nie, zawiodłem się. Wstyd. Dobra, wiem, jak ich obudzić. Wstawać, lamusy!
Rotation in effect.
Strzelać. Jakby nawalać się. O tak. O tak. Dobrze! Dobrze.
Wygrany. A, ale mam fajną czapeczkę. Spinosaurus został to mocno. Ryczy, ale mu to chyba nie pomoże. Moim zdaniem wygra ten. Na którego sobie. Obydwoje są na równi. Co? Nie, dyskwalifikacja. Dyskwalifikacja to jest. Dyskwalifikacja, jak to mówią. Dobra, wypuszczamy wszystkich. Posłuchajmy Suchomimusa. Takie 2 na 10 mi się jakoś za bardzo nie podobało. I teraz Ceratosaurus. <coughs> Dobra, wychodzi. 3 na 10, ale trochę lepszy.
We are pleased to welcome you to
Co jest pierwsza bitwa? Dobrze, coś na siebie nie spojrzeli. A tu pierwsza bitwa. Uwaga. Ceratozaur został. Na kogo obstawiacie? Ja obstawiam Suchomimusa. Suchomimus to wygra, to jest potwierdzone. Ciekawe, jak to rozpoczyna. Ty, bo jak tamten mi będzie rozwalać mur, to ja się Spinozaura. Spinozaur przegrywa wtedy. Nie no, 8 lat później, kiedy... Nie, ja jestem zawiedzony. Ja jestem zawiedzony tym. Oni się... Rozwalisz mur.
Co niby ten się będzie bił z tym? Ale on przegra. Ten mały to on... Nie, dobra, musimy prawdziwego króla tutaj wypuścić, bo widzę, że im się nie śpieszy za bardzo. <coughs> Dobra. A tutaj kolejny przeciwnik będzie. To będzie struś. Nie wiem, po co wypuszczam strusia na taki. Edek, co ty robisz? Nie, Edek. Edek. Edek, przestań mi rozwalać mur. Edek, przestań. Nie no, wstydziłby się. Oj, teraz się ogarnij. Dyskwalifikacja. Dyskwalifikacja Spinozaurusa. To jest taki mały, więc. O! No i go zabili. Spinozaurus został wyeliminowany przez zmiażdżenie. Mały, a został Kolejna dyskwalifikacja. No. Ej, a gdzie jest ten taki... O. Dyskwalifikacja. Ten tutaj ginie. Nie, musimy... Zespół... Nie wiem, uleczymy go czy nie? Nie, to jest PPMA. Zgiń. Niestety. Dobra, widzę, że tutaj potrzebują wody. Macie. Tyle. Tyle, co mogę dla was robić. Idealnie dużo wody. Dobra. What?
Zginął. Struś nie przeżył chwili. Trudno się mówi. Może zakończymy już ten odcinek, bo trochę długi wyszedł. Więc ja was żegnam. Do widzenia.